Moi kochani, partner, partnerka w oczach narcyza. Jak osoba narcystyczna kocha? Za co jesteśmy kochani? Czy w ogóle taki człowiek może kochać? Dlaczego zachowuje się tak, jak się zachowuje? Dlaczego wszystko zaczyna się różowo, słodko, a kończy się gorzką pigułką prawdy? Moi kochani, narcyzm nie jest jakimś nowym pojęciem. Istnieje mit o narcyzie. O narcyzie pisał i Freud, i Otto Kernberg. My teraz o narcyzmie dużo słyszymy, pewnie z racji internetu. Ludzie mogą się dzielić ze sobą swoimi doświadczeniami i okazuje się, że kompletnie się nie znamy, a jest takie wrażenie, jakbyśmy mieli tego samego faceta, czy taką samą kobietę. Czyli temat nie jest z tych najnowszych, ale stosunkowo niedawno narcyzm doczekał się takiego naukowego opracowania, to znaczy takiego, słuchajcie, opisu, czym tak naprawdę jest. No i wyszło na to, że w 2013 roku stworzono model teoretyczny narcyzmu wielkościowego. Dzisiaj będzie głównie o narcyzmie wielkościowym. I w ogóle teraz takim współczesnym nurtem jest nurt cechowy, czyli zakłada się, że narcyzm to jest pewna cecha i każdy z nas tą cechę ma, tylko jeden ma ją bardzo, bardzo mało na przykład natężoną, drugi ma tą cechę taką sobie natężoną, na przykład świetnie mu idzie w pracy, w korporacji, świetnie tam podejmuje decyzje, pnie się po szczeblach kariery, dlatego że to jest taki człowiek, który wierzy w siebie, wierzy w moc swoich decyzji, podejmuje te decyzje, nie boi się. Tam z trzecim to już jest tak sobie, już właśnie jest takim człowiekiem trudnym. Ten narcyzm jest już tak konkretnie wyrażony, może nawet ten człowiek nie będzie jeszcze zdiagnozowany, ale już będzie taki ten narcyzm subkliniczny. No i nie będzie to łatwe wyzwanie na przykład żyć z kimś takim. No a u czwartego to już w ogóle będzie diagnoza. No i człowiek już niezwykle skomplikowany. Cechę podzielono na takie dwa wymiary. Pierwszy wymiar to jest pragnienie podziwu, a drugi wymiar to jest rywalizacja połączona z wrogością. No i od tego powinniśmy w ogóle wyjść. Dlatego, że zobaczcie, to pragnienie podziwu, teoretycznie gdybyśmy na tym teraz skończyli moją rolkę, no to nie jest wcale tak, no w sumie nic złego. No bo człowiek po prostu No, lubi komplementy, może trochę więcej niż kto inny. Motywuje go na przykład pozytywny feedback. Dlatego też narcyzi bardzo często też zaczynają jakąś działalność, czy wchodzą w projekty, które mogą przynieść im uznanie. Narcyz potrafi właśnie dążyć do takiego podziwu społecznego, wszyscy biją brawo, no i dopóki to biją to brawo i są uśmiechnięci w ogóle i jakby zasypują człowieka komplementami, nie ma żadnego problemu. Człowiek ten ma takie bardzo słabe ego, to ja, ponieważ jest takie słabe, potrzebuję podpory. I właśnie ten świat tych fantazji o tym, że ten człowiek jest absolutnie fantastyczny, robi najlepsze rzeczy i nie ma lepszego od niego, to jest taka fantazja, która to kruche ja osłania. Osłania to kruche ja dlatego, że narcyz to jest również pewna konstrukcja osobowości, która dużo szybciej niż inny człowiek doszukuje się zagrożenia. No więc jest ta nasza fantazja, że jesteśmy wspaniali, robimy coś takiego, wiecie, naprawdę hucznego, ludzie się zachwycają, ależ w ogóle wspaniały człowiek. I tak, wszystko jest okej, dopóki są ludzie zachwyceni, jest fajnie. No ale w pewnym momencie, jeżeli ci ludzie już tak trochę się nawet zmęczą z tym biciem brawa, albo ktoś również zajmuje się na przykład działalnością charytatywną, włącza się właśnie ta wrogość, no bo jak śmie, tak, jak śmie w ogóle mu tutaj wchodzić, bruździć. Jeden jest król, a jedna jest królowa. No i włącza się już ta wrogość. No i co taki narcyz może zrobić? No powiedzmy, że ktoś jeszcze tam inny się w taką zbiórkę włącza, no więc będzie się o tej zbiórce bardzo źle, źle wyrażał, może tam nawet buczeć, źle się zachowywać. No i oczywiście, że jakiś procent ludzi będzie uznawał człowieka, który tak się zachowuje, za buca. No ale tamtemu na przykład też popsuje plany, no więc jakby no, dzień się zakończył nawet okej dla narcyza, tak? Jego na wierzchu, czy jej na wierzchu. Dlatego też należy pamiętać teraz o jeszcze trzeciej rzeczy, czyli zobaczcie, najpierw jest ta wielkościowość, najlepszy, później jest jeszcze ta wrogość i ta rywalizacja, taka niezdrowa rywalizacja i myślenie czarno-białe, dychotomiczne. Albo jest dobrze, albo jest źle. Albo jest najlepszy, Albo w ogóle koniec, tak? Jest zdenerwowany, wrogo nastawiony, po prostu popsuli mu cały plan, tak? I tutaj właśnie trzeba się będzie mścić na takim śmiałku. Jeżeli chodzi o relacje, jest identycznie to samo. Jest ta fantazja, ta wielkościowość, która jest równocześnie takim paliwem dla tego kruchego ja i zbroją. No i trzeba szukać partnera. Zatem taki partner jest również niesamowitym takim źródłem zasilania. To jest bardzo silny zasób. Dobra, okej, szukamy partnera, mamy kogoś, no kto to może być, żeby tak być u boku takiego barona albo baronowej? No oczywiście osoba, która jest no, taka zasobna, fajna, musi się podobać, musi być atrakcyjna. Na początku jest wszystko fantastycznie, tej osobie nadaje się cechy, których ta osoba, pomimo że taka atrakcyjna i zasobna, nie ma, dlatego że narcyz dąży do absolutnej akceptacji tego, co według teorii na przykład <clears throat> emocjonalnie martwej matki nie dała jej albo jemu właśnie własna rodzicielka, no więc chce tej akceptacji, no bo wtedy poczuje się taki niezagrożony, tak? No więc no partner, ta osoba, która akceptuje wszystko, ta osoba, która zrobi wszystko, powolutku, powolutku ta zasobna i atrakcyjna osoba zmienia się w taki personel, bo ty masz już jakąś swoją tam funkcję do wypełnienia. Na początku jest fantastycznie, rzeczywiście jest ten pierwszy taki okres w relacji, różowy, słodki okres prania mózgu właśnie temu partnerowi, tej ofierze, gdzie narcyz jakby tak pokazuje świat, który mógłby być, ale w sumie to go nie ma. Dlatego, że tam nie ma w ogóle żadnego kontaktu z rzeczywistością. I mało tego, że narcyz unika kontaktu z rzeczywistością i żyje tam w swoich fantazjach, to ofiara również. Dlatego, że ofiara bardzo często nie zauważa albo nie chce zauważać takich pierwszych właśnie dzwoneczków, które nas ostrzegają, dlatego że ta fantazja jest taka fajna. Tej fantazji nam już tyle naobiecywali, że szkoda stamtąd się ulotnić, no bo a nuż widelec na przykład, słuchajcie, się to spełni i co wtedy? Ile my stracimy? Żyją sobie tak, żyją, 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 no ale wiemy już, że to myślenie jest takie czarno-białe, więc albo jest wszystko fantastyczne, albo jest w ogóle wszystko do niczego.
No więc powolutku, powolutku zaczyna tak obserwować tego partnera i okazuje się, że tak, człowiek w sumie to nie jest lalka, tylko jest żywy, więc tak, albo chce gdzieś iść, albo jest zmęczony, albo nie jest w dobrym humorze, albo się okazuje, że tak naprawdę to też tak do końca wszystkich tych zachowań tego narcyza też nie akceptuje, chociaż stara się jak może, ale jednak. No i wiecie, tam zaczynają się takie pierwsze rysy, pierwsze problemy w raju się zaczynają. Ja jeszcze Wam tylko powiem z własnego życia coś, co mi się przypomniało kilka dni temu, jak myślałam o tej rolce. Ja już o tym w ogóle zapomniałam, bo to było, wiecie, jak moje pierwsze małżeństwo, to było kiedyś, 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 kiedyś. Ja już tam wielu rzeczy po prostu nie pamiętam. Nie wiem, czy Wam opowiadałam, mój pierwszy mąż był, znaczy jest, no bo chyba żyje, ale jest Serbem. Ja bardzo lubiłam Serbię. Tak mi jakoś tata mój zaszczepił. Tata był wiele razy w Jugosławii jeszcze. Tak właśnie mi jakoś zaszczepił miłość do Serbii. Ja się uczyłam języka, no i tam właśnie poznałam mojego byłego męża. Tak, no i na początku, nie wiem, chyba się nie za dobrze nauczyłam tego <laughs> języka, bo jakby <laughs> myślałam, że to jest inny człowiek, a w praniu wyszło, co wyszło. Ale wiecie co mnie najbardziej tak na początku uderzyło, to to, że wiecie, jak on mi wyznawał miłość, on mnie tak brał do siebie, tak wiecie, tak po prostu jak takiego zucha, tak mnie do siebie przyciskał i mówił, ale ty mnie kochasz, ale ty mnie kochasz. I on to tak powtarzał i powtarzał. No i wiecie, ja się na początku to tak nawet, no dobra, no co, no nie powiedział mi nic złego. Ja jestem z natury nieobrażalskim człowiekiem, więc jakby no ja się staram no nie szukać dziury w całym. No fajnie, no fajnie, że jest fajnie, tak, fajnie, że się cieszy, ale tak po jakimś czasie to się tak zaczęłam zastanawiać, że no dobra, a ty mnie. I teraz, jak ja właśnie z takiej perspektywy czasu myślę o tym, no to to jest, kochani, to, rozumiecie? Ten człowiek się w ten sposób przegląda w naszych oczach. Jemu jest fajnie, bo jego ktoś kocha. Jemu jest fajnie, bo na niego się ktoś patrzy taki rozanielony, rozumiecie? A to już, czy on kocha kogoś, co on tam czuje, dobra, to wiecie, to jest już druga sprawa. To znaczy druga w kolei. No to zaczyna szukać tych zasobów jakby w inny sposób. No i zaczyna troszeczkę tam, wiecie, dokręcać kurka, nie? Tam bliżej dalej, huśtawka emocjonalna zaczyna się w przeróżny sposób.
No tak, jak co cię najbardziej boli, no to tam pewnie uderzy. Jak jest na przykład to powiedzmy mężczyzna, może być i kobieta, no ale jak to jest jakiś taki babiarz, no to i ty w ogóle jest już taka od początku dynamika, że ten ma jakieś, nie wiem, 1500 koleżanek, a ty tam się zastanawiasz, tak, co on, po co, z kim i po co mu tyle koleżanek. No to najprawdopodobniej tutaj to będzie triangulacja, tak? Okaże się, że jednak z którąś z tych koleżanek chodzi o coś więcej i będzie człowiek jeszcze bardziej zazdrosny. Czasami jest tak, że ludzie wchodzą w relacje i od początku jest taki układ, że od początku jeden musi tam drugiego śledzić, tak? I patrzy, z kim pisze, do kogo wysyła, gdzie idzie. No przecież wiadomo, w większości przypadków, no, jak to się skończy. Jeżeli są wspólne dzieci, no i rzeczywiście no, kochasz te dzieci, bo to są twoje dzieci, no to wiadomo, że będzie manipulował tymi dziećmi. Pamiętacie jeszcze moja ostatnia rolka i ten film Tylko nas dwoje. Jak on tam, ten psychopata, jak on tam te dzieci nastawiał przeciwko żonie. Co my dzisiaj jemy? Ona mówi, że tam, no nie wiem, tam szynka zapiekana. A on mówi, ja robię sobie makaron, kto tam je szynkę zapiekaną, kto je w ogóle taki syf. No i te dzieci od razu, jak to dzieci, bo małe były, podchwyciły, tak, to w ogóle fakt jest wszystkim znany, że to jest paskudztwo, nie będziemy tego jedli, tak, tata, tak, tata, zrób makaron, zrób makaron. No mówi, że nie, dzieci już jadły dzisiaj makaron, w szkole nie mogą. Jego to nie interesuje, co dzieci jadły, bo on niby dzieci kocha, ale tak naprawdę najważniejsza jest zemsta. No i to tak idzie, idzie, idzie coraz dalej, coraz dalej. Człowiek jest coraz bardziej rozczarowany, nasz narcyz. No i wreszcie, słuchajcie, jest wielki puk. No i zaczyna się właśnie utylizacja, czyli okazuje się, że jednak nie jesteśmy tym ideałem, wręcz przeciwnie, no bo jest albo białe, albo czarne, więc się okazuje, że po prostu jesteśmy najgorszym z najgorszych. No i jest zemsta, tak? No bo jak książę albo księżna mogła stracić na coś takiego jak my tyle czasu? Ta utylizacja może trwać długo, krótko, może się zakończyć w ogóle zakończeniem, to znaczy jakby rozejściem się, tak? Bo na przykład ma kogoś nowego, albo tobie się coś stanie, już nie jesteś zasobnym człowiekiem. No później się w większości przypadków człowiek z takiego kryzysu się wybija. No i wtedy może narcyz wrócić, a może w ogóle nigdzie sobie nie pójść i zacząć taki cykl od początku. Tak się też zdarza. W każdym razie związek z takim człowiekiem, który jest roszczeniowy, który jest wrogo nastawiony do człowieka, do bliźnich, który jest bardzo nieugodowy, bo to jest takie charakterystyczne, ta ugodowość. Zresztą u narcyza ukrytego też ta ugodowość jest bardzo mała, tylko praktycznie jej nie ma. Tylko wiecie, narcyz taki wielkościowy to jest ekstrawertyk. On chce i on robi. On ma takie agresywne myśli i on może agresywnie działać, a narcyz taki ukryty, on się tak wiecie, tak się tyka, nie? On nie śmie, nie ma tych zasobów, żeby właśnie pójść po swoje. No ale jeden i drugi to jest człowiek, którego charakteryzuje właśnie ta taka mała ugodowość, praktycznie jej brak i wrogość, tak? I ta wrogość taka. No i to przekonanie, że jest lepszy od innych. Roszczeniowiec, wrogo nastawiony i myślący czarno-biało. Albo najlepsza, najwspanialsza, albo w ogóle najgorsza na świecie. Są ludzie, którzy się tak też zachowują nawet w przyjaźni. Na początku się zaczyna przyjaźń, w ogóle no fantastycznie, żyć bez siebie nie mogą, a później w ogóle co tam się dzieje, słuchajcie. Wróg, wróg najgorszy. Nie wiadomo za co, od tak, nie wiadomo za co. Ty się później nawet myślisz, co się takiego zrobiło, powiedziało. Bo to jest takie wrażenie, jakby to zaczęło się jakby od czegoś, bo chcesz sobie to jakoś wytłumaczyć, bo to jest tak nielogiczne, a człowiek nie lubi, ludzki mózg nie lubi takiego braku logiki. Próbujesz sobie wytłumaczyć, co ja zrobiłam, nie wiem, spojrzałam się w lewo, a nie w prawo. No nie wiadomo, tak sobie człowiek może myśleć do końca. Taki jest scenariusz, to jest scenariusz. Taki człowiek zachowuje się według pewnego scenariusza. To zobaczcie, nawet król ten Karol, Charles z Dianą. I przecież wziął sobie tą Dianę, nie? Jaki on był podirytowany, jak on nie mógł znieść, ona była dla niego takim zagrożeniem. Zobaczcie, jakim ona była dla niego zagrożeniem. Niby mu się podobała, no na pewno mu się podobała piękna kobieta, ale ona miała taką charyzmę, że on nie mógł tego znieść jednak. On może i próbował, ale on nie mógł tego znieść. A tamta druga teraz, królowa Kamila, ona go... Nie wiem, czym ona go mogła, może go krótko trzymała zawsze. Zobaczcie, ona w sumie robiła swoje, jakby tak, ona tam miała swoje, z nim się spotykała i no jakoś tam jakby pogodziła się z tym, że jest tak, jak jest, a on nie. Tak, on był zawsze takim, który ją jakby bardziej chciał, tak? Może właśnie to, że ona go krótko trzymała, ale też nie była dla niego takim, słuchajcie, też rywalem. Rozumiecie, o co chodzi? Że on nie rywalizował, czuł się bezpiecznie przy niej. Może tak też było.
Napiszcie, jak uważacie, jak tam nasz Charles, czy on się z nią czuł po prostu bezpieczniej, czy ona go tak uchwyciła, króciutko za jądra trzymała. Jak wy myślicie? Moi kochani, ja jadę na weekend majowy, jak to zwykle robimy z moją mamą, wyjeżdżamy. I teraz tak, zawsze jeździmy, słuchajcie, nad morze, a ja bym chciała zaproponować mojej mamie w przyszłym roku wyjazd w Bieszczady. Jeżeli ktoś z Was mógłby mi poradzić, gdzie ja bym mogła się w takich Bieszczadach, najlepiej w Ustrzykach Dolnych albo gdzieś w okolicy zatrzymać, gdzie jest fajnie, jeszcze najlepiej gdzie są konie, takie konie oczywiście, które są kochane i dobrze traktowane, to dajcie proszę znać. Tak, bardzo bym była wdzięczna, no gdybyście mi chcieli pomóc. Poza tym, moi mili, komentujcie koniecznie, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podoba, no bo tak wiem, że Wam się podoba. Ja Was całuję, kochani, ściskam bardzo, bardzo, bardzo gorąco i pa, pa.